Do, do zdrowego, no jasne.
Ja myślę, że tego małego byśmy mogli naprawić.
Nie, tego dużego.
Albo tego... No, albo... Patrz, polecisz nim.
Gruba.
Kto ma kanistry?
Ja mam jeden, już biegnę do tego. Tylko jakbyś bliżej postawił się.
Tak.
Znaczy ja go przestawię mogę.
Ja mam karnistr trzy.
No to musisz je natankować i... Asta wystarczy, że zatankujemy to, co mamy i...
Kuźwa, picia nigdzie nie ma.
Cztery. Cztery kanistry? Nie, to za mało chyba będzie.
Ale tam jest, tam jest, tam jest trochę paliwa.
Asta, jak masz picie?
Ja mam. Chodź, dam ci.
Gdzie jesteś?
Tu, przed tobą. Dam ci do plecaka.
No.
Przełożysz sobie.
Możesz mnie też napoić.
Nie, nie mogę. Masz? Masz w plecaku?
M cztery A jeden Holo S D, jeżeli kogoś to interesuje.
Jak się nazywa? Bo nie widzę.
Water bottle.
No Mati, mówiłem już Tomkowi o tym, ale on chyba znowu stwierdził, że pierdolę.
Nie ma. Nic nie stwierdziłem, bo nie patrzyłem nigdzie jeszcze.
No właśnie, ja mówiłem ci, że jest, ale olałeś.
No to patrzyłeś potem i co? Miałeś mi powiedzieć, jak się nazywa ta broń.
Powiedziałem ci, Holo S D.
M cztery A jeden.
No to potem już nie byłem, nie? Bo pobiegłem gdzie indziej.
Granat.
W helikopterze?
Nie, nie, Tomku, tam gdzie jest Mati, przy zwłokach.
Poczekaj, nie ruszy się.
<laughs>
Teraz ci dam. Zobacz, masz?
No już.
Otwórz, otwórz plecak albo dwa razy na plecak, to wtedy będziesz miał podgląd na plecak, bo tak to masz to, co masz przy sobie.
Dobra, ej, znajdź, znajdźcie mnie.
Aha, no spoko, dobra. No widzisz, tego nie wiedziałem, że tak trzeba. No dobra, to jest to... Wy... A, to mam... To będę miał cały czas przy sobie, nie?
Mati, a mam strzelać?
Ale ja mam, ja mam taką butelkę jeszcze jedną, więc możesz sobie...
To ją wypieprzyć?
Nie! Jak będzie, jak będzie woda.
No właśnie, no to że, że jak ją wziąłem, to mi karnister wypieprzyło, ale dobra, to zaraz coś usunę.
No bo miałeś, nie miałeś slota, no.
No.
No trzeba dbać o, przede wszystkim o sloty wolne. Czasami pierdolenia się jest z tym dużo, ale...
Co to jest za broń?
Dobra, co, co z tym paliwem? Gdzie tankuję?
<coughs> No ja, <coughs> ja już zatankowałem dwa chyba kanistry. Musisz dać do podręcznego. Podlatujesz do naszego heli. Robisz siphon fuel, a potem do tamtego. I refuel.
Czekaj, gdzieś wyjebałem karnister?
My podmieniamy heli, tak?
Tak.
Gdzie mam, kurwa, karnister? Hmm. Nie mam karnistra.
Ja mam dwa, tylko na razie i tak.
Wyciągnę sobie.
No i co ty z nim robisz teraz?
No, tankuję tutaj.
Nie, chodzi mi o co mam z nim zrobić do podręcznego, bo nie do końca wiem.
No masz w podręcznym, a potem klikasz na helikopter i scrollujesz na Siphon Fuel.
Ty nie masz w plecaku.
Czekaj, Siphon Fuel?
O kurde, M czterdzieści.
Nie mam. Mam jakiś refuel.
No to masz pełny, pełny kanister masz. Do tamtego musisz lecieć.
Ej, ten, jak ktoś nie ma krzaka, to tutaj jest krzak jeszcze.
Ja bez krzaka chodzę, nie?
Tam jest też...
Tak.
Tam jest też, tam jest też, ale przynajmniej cię roz, można rozpoznać.
Nie ma potrzeby.
<laughs> A, dobra, mam tu karnister. Tu są nawet dwa karnistry.
Ja myślę, że tyle paliwa, co jest już wlane, to wystarczy, żeby tam dolecieć.
W tej skrzynce jest y, krzak?
Tak, gili. Jak się przebierasz, to daj mi na chwilę normalne ubrania, chciałem coś zobaczyć.
Już go nie tankować?
To myślę, że wystarczy, żeby dolecieć. Wlej to, co masz i, i tyle. To powinno wystarczyć, żeby dolecieć do tamtego helikoptera. Ja zaznaczę.
A zabrać to. Y, i oba heli bierzemy?
Tak, tak. Tam porobimy podmiankę części.
Dobra, y, powiedz mi jeszcze, gdzie ten holo leży, przy którym dziale.
Yy, czekaj, zaznaczę sobie tylko kwadrat i już cię prowadzę. Dobra. Chodź.
Gdzie jesteś? Bo jesteś taki sam jak wszyscy.
No, lecę w stronę zwłok. Tu masz.
No jak to kurde sprawdzić, no?
A co ty, Mati, chcesz sprawdzić?
A jak się broń nazywa tego amunicja?
Czy, jaki mam poziom y, człowieczeństwa?
S D. Stanek.
No ale M cztery A jeden, tak? Czy M cztery po prostu?
O nie, zobaczcie, co on napisał na czacie.
No.
Napisz Czechami. Yy, Tomek.
No.
Już wziąłeś tą broń, bo masz w plecaku.
Broń wziąłem, ale jak się nazywa amunicja do tego?
Stanag S D.
A, no to spoko, to mam jedną na razie.
No ale w tym ciele są trzy jeszcze. A w skrzynkach... <laughs> Nie. Okay.
Nie, spoko, mam trzy, mam cztery, mam pięć, mam sześć. Styknie mi.
Mogłeś napisać. Z Atlantydy.
Czemu strzelasz?
Sprawdzałem, czy da się tym celować. Spoko, tu jest amunicji tyle, że i tak jej nie wezmę. Krowa nie żyje. Mięso potrzebujemy? Albo mleko.
Jeńców, dobre.
Czy ja... No dobra.
No.
Magazynków mam od zajebania. Ja się zastanawiałem, czy snajperki sobie nie wziąć.
I
Fajna jest ta... Ja bym ją wziął, tą z trawą.
Co mi strzela, skaczesz na głowę?
nie wiem.
I kto to był? Jakieś podpisy by się nad głowami mi przydały. Bo co się odwrócę i odwrócę się w drugą stronę, to muszę się pytać, kto ty jesteś.
Jeszcze.
Nie, to fajnie.
Dobra, co robimy szybko?
Nie.
Czy go zabieramy? <laughs>
Nie, niech spie...
Raczej nie.
nie, niech spierdala już.
To kto bierze tamtego grubasa?
Ja bym chętnie właśnie sobie go naprawił tamtego, że tego... Mogę tego wziąć i polecieć tam sobie. Sobie go przeinstalować.
A co, to nie jest złe?
No ten zniknie.
No ten zniknie.
Aha. Kurwa, skąd wy to wiecie? Ma to gdzieś napis, napisane na tablicy znamionowej?
No już kurwa niestety z doświadczenia. Powiem ci tak, niestety z doświadczenia. <laughs> A niestety, bo żeśmy stracili czas.
No, y, to co, lecimy tam.
No.
I Mati dostaje tego heli, tak?
Nie celuj mu w jajko.
Ej, co, co to jest za, ten, za opcja take clothes?
Którego? Dlaczego Mati?
No bo Mati chciał, a ty dostajesz grubasa, a ja zostaję bez heli.
A.
No, ja też idę na nogach.
No dobra, no jak taki, jak, jak taki interes ci pasuje. Tylko możemy wziąć jeszcze trochę broni, czekaj.
No bo Mati chciał następny.
No i co?
No i ja ci powiedziałem, że dostaniesz ten, jak Masa sobie zrobi pasi brzucha.
A. Ja nie mam rafatki.
Nie wiem, ja do tego nie mogę wsiąść do Matiego na przykład.
Jak do Matiego? Ja siedzę w nim.
Jeszcze nie wsiadłem do helikoptera.
To ty go pilotujesz.
No.
Znowu zab- zabagowałeś helikopter.
No widzisz.
Spróbuj wsiąść.
O, teraz mogę.
Mało tutaj tego paliwa.
W tej chwili mogę. <laughs> Jak już wysiadł.
Ile jest?
Wystarczy, żeby dolecieć.
E, po... No, rezerwa w zasadzie.
Wystarczy. Wystarczy, żeby dolecieć.
Dobra, to zabieramy się po dwóch, żeby można było lepiej celować.
A gdzie mamy lecieć? Ej, gdzie lecimy?
Już podaję kordy. siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa.
siedemdziesiąt jeden... sześćdziesiąt dwa... A dlaczego tam?
Bo tam jest helikopter, który master chce naprawić.
Aha, dobra. To lecimy?
To.
No, ja startuję.
Czekaj, wezmę jeszcze jedną, jedną broń sobie.
trzy, dwa, jeden, start.
Ja jeszcze nie wsiadłem.
Widzę.
Ja chcę, ja chcę tylko jed, ja chcę tylko jedną broń sobie wziąć i...
Ślepy nie jest. Like a boss, kurde. <laughs> To jest armia.
Możemy tu przylecieć jeszcze przecież potem. Ile to będzie przełożenie części? Chwila.
No, nie wiem, czy nie poznika, wiesz? Pamiętasz, jak wtedy poznikało nam?
A, w sumie racja. No ale to zrobimy inne zadanko, nie?
No tak, no.
W sumie tylko to się tutaj robi.
M czterdzieści to jaka to amunicja będzie, nie wiecie?
Nie wiem.
Ty, najlepsze, że tu nie ma tej amunicji do niego.
A ja nie mam jakichś pocisków przypadkiem? Bo mam jakiś napis semi i dwadzieścia cztery.
Co za komunikat jest? Pilot chop, co to za komunikat?
Gdzie?
No ten na pomarańczowo.
Ja nie mam żadnego komunikatu.
Ja miałem coś o tobie.